Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Cudeńka dla Domu i zapraszam na prezentację takich ładnych przedmiotów, które tutaj na tym stole przygotowaliśmy dla Państwa. Chciałbym również przedstawić naszych tutaj e, szanownych <laughs> prezentujących, kamerzystka Justynka, brawa, i prowadzący, co tam siedzi, ten Matą Artur. <laughs> Ja chciałem powiedzieć Art, kierownik Artur. <laughs> Dobrze, ja nie potrafię tutaj tak za dużo gadać. Zapraszam na prezentację. <laughs> Kochani, zapraszamy serdecznie tutaj na prezentację takich ładnych przedmiocików jak co ten. No teraz akurat filmik w sobotę. W każdym razie bardzo piękne przedmioty, wyszukane. Zapraszamy serdecznie i <clears throat> będę się sprężał, bo sporo ich jest. Zaczynamy od kaneczki cebulowej. Tak jest, jest to taka piękna kanecz-, kaneczka, no czajniczek cebulowy, pod spodem oczywiście do góry nogami zaczynam Artur. Ilmieniał, tak jest, piękny kobalcik, kochani, duży, pojemność zero przecinek sześć litra, piękny stan, lekko przykurzony, oczywiście, no cóż bywa. Yy, kochani, kaneczka cebulowa czterdzieści osiem, tak jak zawsze wpisujemy w komentarzach. Tak więc jeszcze tak, dla nowych y, osób, które zakupiły przedmiot, zapraszam do kontaktu z nami na adres mailowy, który podany jest w opisie filmu. Jeżeli się z nami ktoś nie skontaktuje do trzech dni, przedmiot zostaje wystawiony ponownie, kochani. Tak więc prosimy zdecydowanie. Albo chociaż napisać, oj, so, przepraszam, yy, czy mogłem odmówić, albo coś takiego, coś takiego. Nie, nie, że ktoś tam zamówi i się nie odzywa. No dobrze, ale niestety, tak to czasem bywa. To co? Kielich. No, piękny kielich. To jest bardzo rzadkość taki kielich spotykany. Zapomniałem, jak się na to mówi. Może Justynko, pamiętasz? Że to było ręcznie malo-, jakoś malowane.
Nie, nie pamiętam.
Jest kryształowy. <clears throat> Bardzo piękny. Dzisiaj nie będę mierzył. <laughs> Żartuję. piętnaście centymetrów wysokości. Wlewik sześć przecinek siedem. Bardzo piękny kryształowy stan igiełka, kochani. Kielich czterdzieści pięć. <clears throat> To jak kielich jest, to już zaraz zrobimy tutaj licytację. A kielich niech sobie postoi, będzie go jeszcze widać, nie Justynko?
Tak, tak.
Dobrze, to jest taki piękny konik, y, mosiężny, bardzo ciężki, widać. Konik ma długość piętnaście centymetrów. Jest nawet tutaj jeszcze naklejeczka. Konik jest na licytacji od osiemdziesięciu złotych i kochani, licytacja będzie trwała do niedzieli do godziny osiemnastej. Ponieważ będzie sobotka, jak będziecie to oglądać. Tak jest. Tak więc co? Co jeszcze chciałem? Nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału, bo wciąż większa liczba osób ogląda, a nie subskrybuje. Tak więc zapraszamy. I pamiętajcie o...
Łapce w górę.
O, patrz, pani kierowniczka.
Hmm.
Łapka w górę. <clears throat> No, no to dobrze. To co?
Talerzyk z cyny. Tak, będzie teraz ładny, piękny talerzyk z cyny. osiem centymetrów średnicy, kochani. Widać po spękania. To jest bardzo stary talerzyk. W środku jest porcelanowy. Można go zawiesić na, można go zawiesić na ścianie, jak ktoś lubi, albo gdzieś tam w witrynce sobie oprzeć, czy tam na stojaczku, nie? Tak, a propos stojaczków, jak będą, to się sam odezwę, kochani, bo ciężko z tymi stojaczkami, żeby były te stojaczki w jakichś takich fajnych, dobrych cenach. Niektórzy to sobie krzyczą za te stojaki tyle, że to w ogóle nie ma sensu tego kupować i wam jeszcze za jakieś wielkie ceny robić, nie? A nie o to tutaj chodzi. <clears throat> Tak jak widać na filmie, my naprawdę się staramy, żeby te rzeczy znaleźć, wyszukać. Justynka sprzedaje, ja biegam po targu i szukam jeszcze takich ładnych przedmiotów. Dobrze, kochani, talerzyk z cyny dwadzieścia. To jak jest talerzyk z cyny, to takie piękne lustereczko, jedenaście centymetrów wysokości. Lustereczko jest z mosiądzu. No i piękne jest, no troszkę przykurzone. To trzeba sobie wyczyścić ładnie, wypucować to lustereczko. To tam jest tylko kurzyk, no. W każdym razie lustereczko dwadzieścia w takiej cenie, to już będzie rzadko coś takiego dostać. Kochani, pięknie. Wazon Rosenthal, bo dawno, kurczę, nie było tutaj wazona Rosenthala. I proszę bardzo, trafił się taki nietypowy wazon, bo taki tak z taką y, tutaj cienką, cienką taką rureczką jakby do góry, nie? Ale pięknie te kwiatki. Wazonik jest bardzo ładny, w środeczku tak samo jest bardzo ładniusi. No i tu pod, pod spodem, uj, znowu do góry nogami.
Mm.
Nie dość, że rak chodzi tyłem, to jeszcze do góry nogami. Kochani, Rosenthal.
Mm.
No i tak, zmierzymy tu. Taki piękny, taki mały, taki duży. czternaście centymetrów wysokości, nie? No wlewik dwa centymetry. Kochani, wazonik Rosenthal czterdzieści pięć. Tak, piękny Rosenthalik. <clears throat> Osłonka ptaki. O, teraz coś tutaj bardzo szczególnie proszę zwrócić uwagę na to, co pokażemy za chwileczkę. <clears throat> Jest to piękna osłonka w ptaki. Ale osłoneczka jest lekko uszkodzona. Niestety, tak przyjechała. Mimo wszystko wzięliśmy ją ze sobą, bo szkoda, po prostu jest tak ładna z przodu, że nie widać tego. Osłonka ma wysokość trzynaście centymetrów. Tutaj szerokość dziewiętnaście, w tą stronę jedenaście. Piękne dwa ptaszki siedzące w jakimś kwiatku. Widać, że to jest bardzo coś starego. Tu coś było, jakieś sygnowanie. Trudno to teraz rozgryźć, co to, co to jest. E, tak, tutaj jest taka uszczerbionko. No i pokazuje to, że to jest uszczerbione, aczkolwiek jest piękne. Nie widać tego. Dlatego ta piękna, stara osłonka, która ma w sobie piękność porcelany, jest, kochani, za osłonka ptaki dwadzieścia pięć. No jest cacuszko i tak, nie Justynko?
Tak, bardzo ładne.
Wazon ceramiczny, no to teraz tutaj taki piękny wazonik ceramiczny, dwadzieścia dwa centymetry wysoki.
Wazonik, kochani, tak wygląda pięknie, ceramika, o kurczę, M. Dobrze. I kochani, wazonik piętnaście. Tak jak zawsze w opisie, yy, przepraszam, w komentarzach proszę wpisywać przedmiot i cenę. Dobra. Teraz mamy takie ładne dwa ptaszki. Ćwirki. Proszę bardzo, ptaszek. Adin, ptaszek. Dwa. <laughs> Dwa ładne ptaszki bez sygnowa. Gdzie tu coś jest przyklejone nawet? Kurczę, nawet nie zauważyłem tego. Ale dobrze, jest coś tam sygnowane. Nie wiem, coś widać?
Seneko.
A, to tam. Ale są bardzo, bardzo ładne. No tak, bardzo ładne, tylko że ten jeden ma tu lekko dupeczkę. Więc kochani, jeżeli ktoś chce przygarnąć te ładne dwa ćwirki, to można wpisać dwa razy ptaszki dziesięć. Tak. I to wszystko, jak chodzi tu o te o ptaszki i takie inne igraszki. I teraz bombka będzie.
Hmm.
Bombka, taka ładna bombka z aniołkiem, która se tu świeci, jest na bateryjki pod spodem załączana. Cyk, wyłączam, cyk, włączam. Świeci se różnokolorowo, tak jak widać, bombka takiej wielkości jak moja ręka. No, widać ładnie bombeczkę. Kochani, bombka dwadzieścia pięć. Yy, przepraszam, bombka dwadzieścia. Tak. Latarenka. Dobrze. Tańcujemy tutaj jak na y, tym, na, na targu. Taka latarenka, bardzo duża latarenka. Latarenka, kochani, ma wysokość dwadzieścia dziewięć centymetrów. Szerokość i wszerz to dziesięć. Yy, tu jest taki właśnie zawieszacz. Drewniana. W każdym razie... A gdzie to się otwiera? Aha, to się robi tak i to wychodzi, świeczuszkę.
Od dołu. Mhm.
Wkładamy, cyk, przekręcamy.
I przekręcamy.
No kurczę, szukałem drzwiczek. Kochani, latarenka dwadzieścia. Gagatek. Co za gagatek? Gagatki jakieś tutaj miały być. O kurczę. Tak jest, nasze gagatki piękne tutaj.
A.
Znaczy nasze, nie nasze. Specjalnie dla was, kochani, gagateczki. Piękne gagatki. Nie wiem, czy powinienem wyciągać ze środka te gagatki. Będzie widać. One są tutaj zamknięte. To to świeżo co przyjechało, te gagatki. W każdym razie się świeżo to przyjechały gagatki. Gagatki czekały.
Krasnale.
Krasnale. Na żywo otworzymy. Dobrze, jest tylko trochę może dalej z tym telefoniczkiem, bo... O. Artur tu jak coś zrobi, to zaraz popsuje. Nie? <clears throat> Dobrze, to tam jest tam takie to zamykanie i tak. O. Piękne są te krasnale, ja je wyciągnę.
No, takie piękne krasnale. To są ceramiczne krasnale. Ten chyba pijany jest, bo się obalił. Pierun jeden, ale bardzo ładny. Ten niesie worek, pewnie ten. Ale ten tutaj sobie coś zamiata. O kurde, to mówię, że ten to jest chyba lekko yy, nawalony. Bo <laughs> przepraszam. W każdym razie piękne gagatki, kochani. Gagatki czterdzieści pięć. Ja to wyrzucę, ale to się i tak jak będzie ktoś zamawiał, to gagatki się ładnie zawinie we folię bąbelkową. Tak więc, kochani, popakujemy tak, tak te, też w dużej ilości folii bąbelkowej i kurczę, jest pancernie. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Tu gagatki już się wygagatkowały. No to teraz bombki niebieskie. To muszę gagatki włożyć tu sobie, nie chłopaki będą na miniaturze na pewno. O, patrz, mówię, że jeden jest chyba... One mają tak, bo dlatego, że tu jest taka nóżka i to każdy stoi na nóżce, bo druga jest krzywo. I jak się tak postawi, to stoi, ale trzeba delikatnie.
Można je też zawiesić.
Można je także zawiesić. Pięknie.
Mm.
Kochani, piękne bombki. Też musiałbym tu pudełko znowu roz, rozkinżyć, żeby to, żeby te bombki pokazać wam. Ale o nie, wyszło ładnie, pięknie. Piękne bombeczki, nie? Może ja pokażę tak. Sześć jest w takie gwiazdki, a sześć jest takie bardziej świecące. Ale piękne kobaltowe. dwanaście sztuk. Stare pudełko, kochani, to są naprawdę bombki już takie, kurcze, jak u nas w P R L. No, leżały sobie gdzieś w szafie u kogoś pewnie latami. No, tak to się niestety odbywa. A później trafiają gdzieś. O. Tak, jeszcze mam tu z boku cenę marki D M. Czyli to naprawdę bombki mają swoje latka. Oczywiście wszystkie bombki są w stanie... Dobra, na razie je tak wyciągnę, bo się tu będę pieścił z tym pudełkiem i pieścił. Kochani, <clears throat> bombeczki są w stanie idealnym. Bombki niebieskie można wpisać trzydzieści. Tak, bo jest ich aż dwanaście. I co? Bombki białe. Teraz takie ładne białe bombeczki. Też je otworzę wam tutaj. Piękne. Śliczne. Ładne te bombki. No, tutaj włożymy tak, żeby sobie leżały tak jak trzeba.
Mm.
Piękne. Kochani, białe bombki piętnaście. Dobrze, dziękuję bardzo. Kugel, bombki białe piętnaście. No i kolejne bombki. Bombki, bombki. I kolejne piękne bombki. Ja je wpisałem. Bombki. Nie wiem, pogubiłem się, bo nie widzę. <laughs> Tak.
Bombki, kurcze, brązowe. Tak, bombki brązowe z takim kwiatkiem. Z takim kwiatkiem, właściwie to jest listek, a tu jest taki właśnie ten, nie? Dzięki. E, tak, bardzo ładne, śliczne bombeczki. Kochani, te bombeczki wpisujemy bombki fioletowe dwadzieścia.
To nie są fioletowe.
Jezus Maria, bombki brązowe. Nie wiem dlaczego napisałem fioletowe.
Brązowe. Kakaowe takie bardziej.
Tak, bombki, fi-, tak, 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 dwadzieścia, nie?
To inaczej wygląda tutaj bardzo jasno, a one są troszkę ciemniejsze.
No dokładnie, czasami właśnie ten. Na filmie też było, że mówiliśmy, że nie ma pogody, a na filmie wyglądało tak, jakby była pogoda tu u nas, jak te skrzynki wnosiliśmy.
Mm.
Dobra, później się tym będę bawił, z tym pudełkiem. Więc delikatnie z tym pudełeczkiem. Dobrze, gniazdo, gwiazdka, kurde, bombki. Gwiazdka teraz będzie taka gwiazdka.
Jest.
I co, zapalić tą gwiazdę?
No, raczej tak.
Dobrze. A to się nakancuje. Teraz tak, taka ładna gwiazdka. No tak, tutaj na mnie kamerka musi pójść, nie? Taka ładna gwiazdka. Duża gwiazdka, jak widać, to tutaj do, do mierzenia. Widać, że jest duża. <laughs> Kochani, tak szerokość to mniej więcej czterdzieści parę centymetrów. O. Tutaj od ucha do ucha czterdzieści cztery centymetry. Gwiazdeczka, kochani, piękna, świecąca, ładna. Gwiazdka dwadzieścia pięć. I uwaga, <clears throat> za chwilę gwiazdka się wygwiazdkuje. I teraz będzie gwiazda betlejemska. Ta tu jest, kurczę, prawdziwe cacuszko. Gwiazda betlejemska już nam świeci. I teraz taka ładna betlejemska, piękna, nie? Też mierzymy, co tam. Prze-, przemierzymy. czterdzieści pięć centymetrów. Gwiazdka betlejemska dwadzieścia pięć. Tylko żeby nie pomylić, zawsze wpisać dokładnie gwiazdka betlejemska albo gwiazdka tamta i obydwie są po dwadzieścia pięć. Można wpisać dwie gwiazdki za pięćdziesiąt. I bardzo ładnie, nie? Na dworze można sobie zamocować, jak to tam chce. Dobrze, kochani. To wszystko, znaczy nie, nie wszystko, tylko lecimy dalej.
Dobra.
Gwiazdki. Dobrze, to ja sobie tutaj wezmę, bo ja mam tutaj swoją ściągę. Sztućce pozłacane. Kolejny raz się niestety nie zgłosił, dlatego sztućce pozłacane mamy dla Was kolejny raz. To są pozłacane, kochani, vergoldet, znaczy pozłacane, piętnaście części takich sztućcy do takiego serwisu, czy tam do, nie, do obojętnie jakiego, nie?
Mhm.
Czyli mamy sześć, yy, po sześć, sześć widelczyków, sześć takich, wszystkie są ładnie, piękne, zabako-, zapakowane. To jest, kochani, no, nowa, nowa rzecz, że tak powiem. Nowe, no tak, nie? Gold plated, nie? No tak więc piękne są. I licytacja od pięćdziesięciu złotych. Licytacja będzie trwała do niedzieli, do godziny osiemnastej, kochani. Tak więc, kurczę, powodzonka i zapraszamy. Mm, no to jak już takie piękności tu na stole leżą, to teraz prawdziwa piękność.
Mhm.
Piękny aniołek.
Piękny aniołek. Tak, aniołeczek, kochani. Aniołeczek wysoki na dwanaście centymetrów. Proszę bardzo, aniołek. O, otwiera się. Piękne pudełeczko. Śliczne pudełeczko. Bardzo ładne. Tu nie ma sygnowania, to tak było. Jest stan igiełka i... Tak, warto sobie filmik naprawdę dokładnie obejrzeć, widzieć, jak co wygląda. Nie ma żadnych tutaj uszkodzeń, jest stan igła.
Mm.
Kochani, puzderko aniołek na licytacji od czterdziestu pięciu złotych, kochani. Jest przepiękny, nie musi to być rosenthal, on wygląda piękniej niż ten rosenthal i te wszystkie Bawarie i tak dalej. Nie zawsze rzecz sygnowania, sygnowana jest piękniejsza od tej, co nie jest sygnowana. Tak ja uważam. A, i, i tyle. O. <laughs> Tak więc zapraszamy. Świecznik A. Świecznik A.
Tu masz jeden.
A, Arzberg. Tak, kochani, taki mały świeczniczek, sześć centymetrów wysoki. Jest to świeczniczek, no, na świecę. I to świecznik jest sygnowany. Arzberg, czyli to jest, to jest bardzo stara porcelana niemiecka, manufaktura. Biały świeczniczek, bardzo ładny. Kochani, świecznik Ar, świecznik piętnaście można wpisać, bo i tak nie będzie żadnego innego świeczniku. To jak już jest coś małego, to jest taki mały domek. Do świe-, tak, do świecznika nawet świecę dorzucę. A co tam? Możesz Justynko mówić. Mały domek. O, świecę nawet dorzucimy do...
O!
Pięknie wygląda, nie? Świeczuszka, tak samo do tego też dorzucimy parę świeczek. To tam nie ma problemu.
No, mamy takie.
Taki mały domeczek tutaj na, na świeczuszkę. Domek ma też około dziesięć centymetrów wysokości. Tu nawet siedzi jakiś kurde kłet, czy tam miś. Kłet. Kochani, domek sześć. Domek za sześć złotych. No niech będzie. Fajny domek, świetnie to wygląda.
Ładnie.
Lampki, lampki gwiazdki.
<laughs>
Justynka przygotowała dla Was lampki gwiazdki na bateryjkę. No i co, mam teraz tu je roz-, rozwlec wszystkie?
No, nie wiem, czy one w ogóle działają.
Olala. Dobrze, ja może to, to pokażę w ten sposób, bo zanim ja to rozwinę i zwinę, działają wszystkie pięknie. Zaraz Wam jeszcze powiem, kochani, są to LEDowe i jak zaraz się...
Pokaż obrazek.
Co tutaj za dużo za obrazek pokazywać? No obrazek jak obrazek na, na, na okno.
No bo jak ono jest, takie, takie półokrągłe w, ok w oknie jest.
Tak, kochani. Tak to wygląda na oknie.
No.
Można sobie je zawiesić. Bardzo fajne, nie? I co? Lampki gwiazdki dziesięć.
No, tak to jest, jak się pytałem o cenę, pani Justyno. Sprawdziła pani. Lampki gwiazdki dziesięć, bardzo dobra cena, bardzo ładne lampki. Z bateriami, kochani. Pani się i tak nie dostanie. <laughs> No nie.
No, raczej nie, takich to nie.
Bombki. Aha, bombki już były. To jakoś do, od dupy strony napisałem, za przepraszam. Podstawka do śniadaniowa. Mm.
Hmm.
No pewnie.
Ach.
Tak, kochani, coś takiego to jest na łóżko chyba. Może, a, może pokażę to w ten sposób. Cyk, cyk, nie? I se siedzimy w łożu i sobie tutaj bębnimy kawkę ładnie. Chyba to w ten sposób jest. O, to jest ten sposób na pewno, nie? I tutaj ha, kawka, herbatka. To tu się podnosi. Tu pod spodem jest taki haczyk.
Na różnej części.
Można go na różne, na różne te można go zawiesić. Mam nadzieję, że, że widzieć.
Można sobie czytać, można sobie laptopa, tableta.
O, można sobie czytać, można sobie laptopa, w ogóle. Fajna sprawa. Do paczkomatu śmiało wejdzie. Na dół, na dół paczki, a do góry inne przedmioty, jeżeli ktoś chce <laughs> zamówić więcej. Jeszcze zmierzę, zmierzę Wam. trzydzieści trzy centymetry szeroki, a długość pięćdziesiąt sześć centymetrów. Kochani, stan idealny, podstawka dwadzieścia pięć. Super cenie, stan igiełka. <laughs> No powiem Ci, powiem szczerze, że dopóki nikt nie kupi, to jutro tutaj nawet powiem szczerze, przyniosę rano na śniadanie dla Ciebie, pani kamerzystko Justynko.
Hm. No.
<laughs>
Zobaczymy, zobaczymy.
Kochani, kolejny przedmiot to będzie teraz piękne. E, może tak, może zróbmy sobie, że to będzie taki piękny teraz tu przedmiocik przed Wami.
O.
Piękny nasz Włocławek fajansik tutaj ładnie jest, sygnowaneczko jest i nawet jeszcze tutaj jakiś kurzyk jest. Bardzo ładny, piękny stan. No i co? <clears throat> Czyli tak, kochani. Fajansik dwadzieścia jeden centymetrów wysokości, wlewik piątka, wazon Włocławek, kochani, czterdzieści osiem złotych. No, świeża bułeczka. Piękny. Piękny jest, po prostu piękny, jak i te, które tu stoją w ogóle.
Tam, tam, czekają.
<laughs> Tak jest. Dobrze, kochani. Wazon Włocławek to jest. Wisiorek serduszka tu Justynka przygotowała, ta pani kamerzystka tu.
A.
Justynka przygotowała taki wisiorek. Wisiorek, długość całkowitą podaje czterdzieści dwa centymetry. Wisiorek w serduszka, kochani, piętnaście.
Ładny.
Bardzo ładny. Mhm. A tu jeszcze jest taka mała sówka, Justynko, nie?
Tak, przywieszka.
I ta sówka, mhm.
Mm.
Też piętnaście.
<laughs> I, I tak, ta mała sówka jest tak piękna, że za piętnastaka ma taki wisioreczek, no przepiękny.
Bardzo ładne.
Dobrze, piękny. Kochani, yy, zapraszamy na dalszą część. No to co? Potrzebuję miejsca na stole. Ja już po obiedzie spaliłem kalorie, a ty?
Ulala. Ja jeszcze.
Kochani, coś teraz, coś wielkiego. Jak to tak? Może być, że takie dwa gagatki tutaj, taka wielka forma w stanie, no nowym, <laughs> można powiedzieć.
A, dałeś tam.
Stan nowy, no pięknie to wygląda, popalcowana tylko.
Zmierz ją. No, daj, zmierz ją.
Justynko, trzymaj, ja ten, ja wam zmierzę, kochani, długość. Długość to trzydzieści dziewięć centymetrów, nie? Szerokość dwadzieścia trzy. No, wysokość, kurczę, jeszcze też nawet powiem mniej więcej. Wysokość jest jedenaście, tu gdzie dwanaście centymetrów. Kochani, forma do pieczenia od osiemdziesięciu złotych licytacja. To jest prawdziwa perełka tutaj. Piękna w ogóle, ciężka. To jak, jak jeżeli ktoś by zamówił, kochani, to, to po prostu to pojedzie osobno, jako jedna rzecz w paczce.
No, masywne jest. No.
Bo to już jest wielkie, jak taka jak paczka. A to nie chodzi o to, żeby naładować do kartonu wszystkiego, a potem coś się stłucze albo pęknie, nie? Bo nawalone jest za dużo. Po prostu to będzie na pewno jako jedna paczka, bo jest bardzo ciężkie i to musi być starannie zawinięte. Bo wiadomo niestety, jak to już jest z tymi paczkami. Nie wszystkich wrzucam do jednego wora, ale wiele widziałem już przy paczkomatach, co, co się dzieje w każdym razie. Yy, kochani, to teraz co? Obrusik. Obrusiki, obrusiki sobie tutaj. Taki piękny obrus tutaj mamy. Znowu obrus jesienny. osiemdziesiąt cztery na osiemdziesiąt cztery, cena czterdzieści. No obrus, kurczę, robi robotę, nie? Piękny jest.
Śliczne.
To jest w sam raz teraz na jesień.
No.
Obrus jesienny czterdzieści. I co? Kolejny?
Tak, no.
Teraz was troszeczkę zadziwimy tu. Znaczy zadziwimy. Co niektórych tu bardzo piękny obrus. Tak samo osiemdziesiąt cztery na osiemdziesiąt cztery. Stan igła. Obrusy w koguty. Na każdym rogu kogut, kochani. Obrus kogut albo obrus koguty czterdzieści.
Mhm.
Aż się czymś tu ukułem. Piękny obrus. Ładnie pod stoliczek. I teraz co? Takie ładne ręczniczki tutaj mamy. Może ktoś by y, chciał. Piękne ręczniki w motyle.
Dwa mniejszy, jeden duży.
Tak, dwa mniejsze, jeden duży. Mały taki. Około czterdzieści centymetrów długości, dwadzieścia szerokości. Muszę to tak zrobić na razie. Tak samo ten drugi z motylkiem. Stan bardzo dobry.
Nie jakieś wychechłaństwo. I tu też jest ładnie z motylkiem.
Mhm.
No i ten ma szerokość, kochani, czterdzieści pięć, a długość dziewięćdziesiąt. Piękne. Śliczne, nie? One nie, nawet nie są takie, takie lekko pod krem podchodzą, nie?
Śliczne, no. Pod ekri, no.
No, ekri.
Ekri.
Dobrze. To co tu jeszcze chciałem powiedzieć, pokazać? Tego nie wpisałem, bo nie wiedziałem, czy mam to wpisywać. Taki obrusik. To już sobie odpuścimy, bo i tak jest bardzo sporo rzeczy. No i co? Kochani, to by było wszystko. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany takimi maskotkami, jak się tutaj ja zabawiam, w sensie takimi yy, kukiełeczki takie, nie?
Jest ich dwa, cztery, pięć sztuk.
Te kukiełeczki, ten był ostatnio. No i tutaj są bardzo piękne te kukiełeczki. Stan, stan jak nowy, nie? Jeszcze tak, tu je, po, tu je położę już tylko te kukiełeczki. To śmiało do nas pisać, bo mm, nie wiem, chcielibyśmy wszystkie razem. Może ktoś by byłby zainteresowany. Piękne są te kukiełki.
Albo gdzieś do przedszkola, albo ktoś robi takie sobie występy, to może komuś
Albo no właśnie. Może ktoś robi jakieś występy, może ktoś... No kurczę, wszystko to do gadania, nie?
dla dzieciaków, no.
Yy, pewnie, kochani. To co? To by było wszystko. Pamiętajcie o tej subskrypcji. Łapka w górę, jak się podobało.
No to.
Polecajcie nas. O, i Artur zapomniał o kolejnej rzeczy. Yy, tak jest, za sekundkę już. No i co? Jeszcze chciałem yy, wam powiedzieć, że byście <laughs> te komentarze pisali. Tak po prostu, zwykły komentarz, to też daje dużo nam. <laughs> Yy, no i co? Nie wiem już tylko.
Nie wiem, no, no to zrób dwa świeczniki, nie wiem, dwa świeczniki.
Dobrze. To teraz takie właśnie świeczniczki na czas właśnie jesienny.
Dyszka, no nie wiem.
Ja je tu położę. Dwa takie świeczniczki. Świeczki też dołożymy parę sztuk mu tych świeczuszek tam. Takie świeczniczki. Dwa świeczniczki, dyszka.
No.
No. I to by było, kochani, wszystko. Pamiętajcie o łapce w górze. <laughs> Już mówię to ostatni raz.
<laughs>
Dobrze. Okej. Okay. Zapraszamy do tutaj tej naszej pięknej prezentacji. Miłego no to wam życzymy weekendu jeszcze, w sumie jutro już sobota, ale dzisiaj jak będziecie to oglądać. No to co, to wszystko z naszej strony. Pozdrawiamy serdecznie i łapka w górę.
Łapka w górę.